Witamy na kanale Mapet Tuning. Dzisiaj gwincik, fajny gwincik K W, wariant trzeci. Passat. Eee, Passat to jest również Skoda Superb. Eee, i ogólnie zawieszenie podobne będzie do całej tej płyty podłogowej Audi Volkswagen. Standard, standardowy toolkit K W, czyli ładnie w pudełeczku schowane. Klucz, pokrętło do regulacji twardości, jakieś tam instrukcje, papiery. Tutaj są prawdopodobnie kancelery, bo auto jest z amortyzatorami elektronicznymi. Tak, więc w komplecie są, tak jak może tutaj będzie widać, kancelery, czyli takie małe moduliki powodujące, że nie wyskakuje nam na desce rozdzielczej błąd zawieszenia, tak? One po prostu oszukują komputer. Czyli to jest taka pośrednia wersja gwintu, czyli pierwszy gwint to jest do aut, które nie mają elektronicznych amorków, czyli bez tych modułów. Później jest ta wersja właśnie, że e, są te moduły, czyli oszukujemy komputer, ale nie mamy tej regulacji. No jest jeszcze najdroższa wersja e, gwintów do niektórych aut e, z wbudowanym systemem, czyli pozostaje nam działająca ta regulacja elektroniczna amortyzatorów, ale to już jest sporo droższe. Mało kto na to się decyduje, aczkolwiek jest coś takiego. Sprężynki tylne.
No i mamy amorek przód. Tak to wygląda. Jedna regulacja z góry, gdzie wsadzamy tutaj właśnie to pokrętełko, które było w pudełeczku. No i tutaj mamy regulację od dołu drugą. Osobna regulacja dobicia, odbicia. Bardzo fajne zawieszenie. Duża możliwość ustawienia tego. To jest coś, co właśnie K W się tym najbardziej chwali. To jest dla nich właśnie taki produkt top. Drugi to samo. Tutaj w V trzy mamy też te amortyzatory tyłu właśnie w, w inoksie i też tutaj to pokrętło dolne. Może zdejmę to, lepiej widać. O, mamy pokrętło dolne i tutaj akurat, o, momencik, górne jest tutaj. Tak, i zostały nam jeszcze tylko regulacje tyłu. I tak to w całości wygląda. Dzięki.